Paco Power, System IMAX, najlepsza odżywka na budowę czystej masy mięśniowej. Polecam. Łukasz Maciec.
Jesteśmy na Mistrzostwach Polski w kulturystyce w Kielcach, 2015 rok. Jest z nami Magdalena Kaleta, zdobywczyni złotego medalu w bikini fitness do 166 cm. Przede wszystkim gratulacje wielkie. Magda, powiedz, jak oceniasz rywalki, jak oceniasz generalnie zawody, sędziowanie?
Poziom był bardzo wysoki, to nie były zawody przypadkowe, bo przecież to są Mistrzostwa Polski, także musiało to być na wysokim poziomie. Targi jako same w sobie rewelacja. No wszystko było jak najbardziej dopięte na ostatni guzik.
Powiedz mi, jakie masz plany jeszcze na ten rok startowe?
Szczerze nie wiem. Nie wiem, bo chciałabym też troszeczkę odpocząć. Nie ukrywam, że jest to wycieńczający sport, także może chwileczka przerwy i zobaczymy, co będzie dalej.
Przyszedł medal i puchar. Powiedz mi, bardzo duży reżim treningowy sobie narzuciłaś?
No, treningi odbywały się 4 razy w tygodniu. Myślę, że kluczowym aspektem tutaj odegrała dieta.
Plany na przyszły rok?
Jeszcze nie wiem. Jak coś, to was miło zaskoczę.
No na pewno będziemy trzymali kciuki, żebyś obroniła tytuł.
<laughs>
Nie, no na pewno. Chcielibyśmy cię zobaczyć na Mistrzostwach Europy. W tym
Jeżeli się uda, to dlaczego nie?
roku, w następnym, może Mistrzostwa Świata. Kto wie. Powiedz, chciałabyś komuś podziękować specjalnie?
Tak, jest mnóstwo osób, którym chciałam podziękować. Na pewno pani Patrycji Kozyrze, mojej trenerce, zarówno Hani Garboś za oprawę sceniczną, Dorocie Galińskiej również za oprawę sceniczną, no wszystkim tym, którzy się mną opiekowali. Mój Mariusz po prostu zrobił złotą robotę. No wszyscy, którzy ze mną tutaj przyjechali, trzymali kciuki, byli ze mną, wspierali mnie w trudnych chwilach, a takowe też były.
No klub jest z ciebie dumny.
Bardzo się cieszę. Ja sama jestem też z siebie bardzo zadowolona. Nie spodziewałam się tego.
Dziękujemy ci bardzo, nie zatrzymujemy. Mówiłaś, że jesteś głodna, więc smacznego.
Bardzo jestem głodna. <laughs> Dzięki bardzo, cześć.
Dzięki.